Wakacje dobiegły końca, a to oznacza powrót do szkoły. W zamojskich szkołach uroczystości związane z tym dniem rozpoczęły się od mszy świętej, po której uczniowie udawali się na pierwszy w tym roku szkolnym apel. W rozmowie z naszą redakcją dyrektor Szkoły Podstawowej nr 6 w Zamościu, Artur Waśko, podkreślił, że teraz rozpoczyna się ciężka praca zarówno uczniów, jak i nauczycieli.
Szkoła Podstawowa nr 6 w Zamościu w tym roku szkolnym będzie miała bardzo dużo oddziałów. Tak się składa, że 5 klas pierwszych po raz pierwszy w historii szkoły od tego roku szkolnego rozpoczyna naszą edukację. Szkoła jest przygotowana zarówno pod względem kadrowym, jak i lokalowym. Damy sobie radę tak jak w poprzednich latach. Życzę wszystkim uczniom rozpoczynającym nowy rok szkolny przede wszystkim cierpliwości, radości, spokoju i dużej pracy, która czeka nas wszystkich.
Co o powrocie do szkoły myślą uczniowie? Tu zdania są podzielone. Wszyscy jednak cieszą się na myśl o spotkaniu ze swoimi klasami.
Chodziłam do sklepów i książek nie kupowałam, kupowałam różne przybory do szkoły. Z tego powodu, że idę do czwartej klasy, mam więcej teraz zeszytów i musiałam więcej uzbierać pieniążków na to. Z chęcią wracam do szkoły, bo mi się już nudziły wakacje.
Nie, jeszcze nie myślałem, jak się przygotować do szkoły. Tak, lubię chodzić do tej szkoły.
1 września nie jest jednak tylko dniem powrotu do szkoły. To również data rozpoczęcia największego konfliktu zbrojnego w historii świata, wybuchu II wojny światowej. W tym roku minęło 76 lat od tych tragicznych wydarzeń. W Zamościu uroczystości rozpoczęła msza święta w katedrze zamojskiej. Następnie uroczystości patriotyczne odbyły się na rotundzie, gdzie przemówienie wygłosił prezydent Zamościa Andrzej Wnuk.
Spotkaliście się tutaj jak co roku 1 września, by upamiętnić rocznicę wybuchu II wojny światowej. 76. już rocznicę i coraz mniej wśród nas jest tych, którzy pamiętają tamte wydarzenia. To była wojna, która była najtragiczniejszym wydarzeniem w dziejach ludzkości, a Polskę dotknęła w sposób szczególny. Podpisany w Moskwie 23 sierpnia 1939 roku pakt Ribbentrop-Mołotow otworzył drogę do wojny i podziału Polski między dwa totalitarne mocarstwa.
Odbył się również apel poległych, salwa honorowa, a także złożenie wiązanek kwiatów.